Siemaneczko widzowie, z tej strony ŻabkaGaming i dzisiaj ze mną jest TomcioGaming Gaming.
Siemanko widzowie!
Zostawcie lajka w górę i, i subika.
Subika.
I, zapra i zapraszam do oglądania tego filmiku. E, dobra widzowie, ja tutaj już e, kopię.
Dobra, kopiemy, kopiemy.
Ej, bo coś... Co? Co?
Co jest?
No wioska.
Biegnij tam.
Ja, ja wcześniej kątem oka zobaczyłam.
To weź tam biegnij i sobie tam... Y...
Dobra, na początku trzeba to zrobić.
No. To biegnij, biegnij sobie tam i po zlutuj i zabiłem zaraz golema.
Kopiemy. Ok.
I tam może zamieszkamy.
Nie no, może zamieszkamy w, zam, zamieszkamy w tej wiosce, bo jest fajna.
Ja, ej! Zbieram jakieś kwiatki czy nie? Czekaj. Niebieski, niebieski.
Nie wiem, czy chcesz zaznaczyć.
Nie, po prostu żeby...
Nie no, nie.
Jakieś kwiatki tylko niebieskie. Nie ma, kurde.
Będziemy pamiętać.
Ale nie, ja chcę po prostu kwiatki, żeby po prostu mój bar, żeby dla barwnik potem było, bo ja chcę skiny zrobić.
Ale dusz?
Bo ja mam pro, bo ja chcę nasze pomniki zrobić i ja mam taki czerwony i właśnie czerwony tu.
A. Dobra.
Dobra, dobra, to powiem pozbieram. Ej, tutaj możemy dużo rzeczy zrobić.
No ej, ogólnie to jest duża wioska.
A ja wiem, że tutaj możemy dużo rzeczy zrobić, port i tak dalej. Herbale zbieraj, te takie sianka.
Wiem, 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 ja już słyszałam. I widzowie, zmieniłam wersję Minecrafta.
Weź Czekaj, motykę wezmę. Kraftuję.
Specjalnie dla was, specjalnie, żeby, żebyśmy nagrywała, żebym ja nagrywała razem z Tomciem i z Kasą, bo oni mają,
No. I no, dobrze.
mieli inną wersję i teraz mamy wspólną wersję.
A wiesz, jak najlepiej kraftować, znaczy ten, jak najlepiej zbierać te stopy siana? Motyka.
Wiem, tym, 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 no motyka.
Ja sobie skraftuję właśnie teraz. Kilka motyk.
Wiesz, że ja już jestem w tej wiosce.
No wiem, ja też byłem, a ja się cofnąłem po, po, po drzew.
Dobra, biorę słonecznik.
Tutaj, a po tutaj...
Ej, tu są słoneczniki.
To dobrze, ja pamiętam, żeby sadzić kwiat, te e, sadzonki, żeby tutaj rosły na nowo.
No wiem.
Ja, ja sobie ścinam drzewo i zaraz będę leciał.
Tu coś jest? Nie ma.
Dobra, lecimy.
Gdzie leciał? Czy będziesz leciał?
No do wioski, do wioski.
Już jestem. To jest duża wioska.
A i tak blisko spawna ta wioska była.
No. Dosyć.
Dobra, lecimy. O golem, dobra, ja, ja mi golema zostaw.
Dobra. Nie, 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 za, nie zajum. Nie zabijaj go.
Muszę!
Nie.
Trzeba żelazo z niego dropnąć.
No.
No i tak się zrespią nowe, wiesz ile tutaj golemów będzie?
Nie. Serio?
No oni się tutaj respią.
Ja myślałam, że już nie będzie żadnego.
Bo jak jest... To tak działa, że jak jest dziesięć villagerów, to się respi na nowo ten golem. Jest nisko.
A to jak tak? O, widzowie, mamy tego, kurczę, jak on się nazywał?
O, ziemniaczki? Czemu nie zbierasz tych ziemniaczków?
Jak on się nazywał? Bo ja nie, nie pamiętam.
Baby... Baby?
Eee, kurde, tego, tego. Nie wiem, jak on się nazywał.
Dobra. Chodź ta.
Patrz, patrz, ja jestem.
Ty zginę. Zginę.
Jak nie umiesz? To nie moje. To nie mam całkiem.
Czekaj, bo się trochę zestresowałam się. O tak.
<laughs> Jej, mamy emera emeraldy.
Tak?
No.
O, idzie golemek.
I żarcie mamy.
S. Na S.
Dobra, zaznacz sobie, gdzie będziesz chciał mieszkać.
Zaraz zabijam golema.
Ej! Dwa T byli!
A go nawalam, co jest?
Ty!
Kowala?
Tak, ale...
A jakie masz itemy?
Yy, żelazne.
Serio?
Tak.
Ale jakie?
Mm, zbrojka.
Zabiłem, zabiłem go. Nice.
Czekaj, zbrojka, dwie pary.
Czekaj.
Mm, klata, spodnie i mieczyk.
Jaka zbrojka jest? Klasa czy co? Ej, to załóż, to jest tak bro broken. Ile? Pięć! Na hełm. Idealnie.
Widzowie!
Ale na, nieźle, nieźle. Niezły, niezły start.
Ale to jest najlepsza wioska. Widzowie, tylko jest ten i już mamy najlepszą wioskę. Ja tu zamieszkam, mam tu gdzieś.
Świnie zabijam. Dobra, mamy jedzonko. Mamy już swój domek. Opa, tutaj taki.
Który?
To jest skrzynek, nie ma? Dobra, ja tutaj wyremontuję trochę, bo tutaj brzydko tak wygląda.
A. Ty w tamtym.
Remont domu!
Ten też w sumie.
Widzowie, remont. To jest remont, widzowie.
Ten też w sumie mi się podoba, ten domek.
No a to ja sobie zrobię i zaraz przyjdę do ciebie.
Mm.
A przelutowałaś wszystko? Nawet wszystkie skrzynki? Nawet gówno wiesz w tych skrzynkach jak będzie, no wiesz, jak będzie takie idealne takie...
Mm. Nie, ja wszystko nie zlutowałam, bo zostawiałam tam coś dla ciebie. Ten dom w sumie jest ładny.
Ja sobie wziąłem tylko ziemniaki z jednej skrzyneczki, to było.
Nie. Ja widzowie, tu już ubiorę moją zbrojkę.
Dobra, ja już tutaj się rozgoszczę.
Fajną.
Tutaj widzę, że mamy jedno okno, ubogo trochę, ale dobra. I tak to widzę, tylko na, na jakiś tam czas będzie to, ten domek. Dobra.
Bo zbuduję własne domki.
Dobra, tutaj. Pyk, pyk. Ja już sobie tutaj odkładam trochę itemów.
Ja już, widzowie, nie będę od żadnego youtubera ściągać domek, tylko po prostu buduję swój. Ciekawa jestem, czy to będzie druga wioska jakaś. O Matko Boska!
Naj, najlepiej, najlepiej by było, jakby to była druga wioska obok i byśmy mieli więcej villagerów.
Częstochowska. No.
I musimy teraz często y, iść spać, żeby, żeby nam villagery nie ginęli.
Dobra, to to idź spać. To idź spać.
A już? Już jest?
No już jest noc.
Nie mam łóżka. Kurde. A nie, na dole, na dole, na dole jest, dobra.
Daj ją pod kogoś. No na, na dole chodź.
Idę, idę. Ej, mam zielony dywan.
Czekaj, tylko ja też muszę.
Oddać tobie? Zielony dywan.
Mm, no możesz.
Pierwsza nocka, widzowie.
W którym ty dom? Widz... Totalnie! Villager poszedł sobie lulać na, na tym.
Czekaj, wstałem. Szybko, szybko, szybko. Wstawaj dzień, szybko, szybko. Dobra, wstał.
Widzowie!
Ej, świnki mam przed swoim, przed swoim domem, co jest? Ej, mój dom to jest taki dobry, bo ja mam tutaj ławeczkę, mogę siedzieć.
Gdzie?
No tutaj, patrz. Tutaj, widzisz.
What? Co?
O, ile świn tutaj mam, sorry.
A, tutaj!
Taką zagrodę tutaj mi zrobili. Ale super. Będę miał tutaj dużo żarcia.
No.
A pamiętaj, nie zabijajmy tych świn. Będziemy łączyli te zagrody i będziemy tutaj farmę robili dużo.
A, mam coś dla ciebie.
Ja już mam jedzonko dużo.
Proszę, proszę, to moje.
A masz dużo jedzenia?
I proszę.
Ja sobie bierz, ja sobie zdobędę wszystkie itemy. Bierz sobie.
Ale ja mam! Ja mam!
Bierz sobie.
Wszystko ja mam. To jest twój dom.
No. Ej, idealnie przy porcie będzie.
<laughs> Co?
To będzie kiedyś port tam. No.
Widzowie, ja postaram się na filmikach totalnie...
No, pozabijam niektóre świny z tego miecza.
E, Okej.
Dobra.
Ja widzowie, jeszcze raz mówię. Post postaram się na filmikach robić wszystko. Chociaż niektóre rzeczy też będę robiła poza.
Lepiej na filmach zrobić.
No, wtedy pewnie nie będą się czepiali, widzowie.
Dobra. Kurde, jeszcze siekiery nie ma, bo tak się zafiksowałem.
Widzowie! Napiszcie w komentarzu, który dom.
Owca.
Ten?
Ten pierwszy. Do mieszkania.
Ten domek będzie jako dom jeden.
Widziałem, musicie napisać który domek lepszy do mieszkania. Ten pierwszy, co Marta pokazywała, to ten drugi.
O ten. Czy... Czy... Musimy tam iść. Ten domek będzie na jeden. Znaczy hashtag jeden to ten domek. A hashtag dwa to ten domek. Zagłosujcie. I będę wiedziała, który domek wybrać. Bo, bo o, ten domek i tamten domek mi się serio podobają.
O dobra, mam kolejne itemy ze skrzynek do, dropnione.
Mm, Okej. Albo widzowie, jeszcze jest szansa na to, że zamieszkam w kościele.
No.
O matko boska, nie umiem totalnie.
Mi się wydaje, że kościół będzie najlepszy do przerobienia na wieżę. Przesuń się, villager.
No, tylko kilka. Albo widzowie, mogę w tym kościele zamieszkać.
Ej, piecyki jest, piecyki masz kilo?
Chyba, no, skupałam jeden. Albo, no.
A czemu zostawiałaś itemy?
To,
Zostawiałaś te itemy w skrzynkach.
nie wiem.
Musisz zbierać to. Nie możesz zostawiać nic.
Widzowie, mi plecy bolą. Dobra, widzowie, więc y, to jest hashtag trzy. I tutaj napiszcie w komentarzu nowa wioska, a przypnę wam serduszko.
O, o, o.
E, z, no.
O, kolejny golem się zrespił.
Co? Gdzie on jest?
Ta, no chyba na początku zrespił.
Gdzie jest?
O kurde, zginę.
To zgiń.
Zginę!
Tam obojętnie.
Dobra, przeżyłem, przeżyłem. To ja zginę.
No to nie ma go. Bo ja ślepa.
To mi się wydawało, bo słyszałem dźwięk taki golema, taki... O, takie coś słyszałem. Zobacz, jak on tak fajnie chodzi.
Ej, tu jest długa ta wioska, co jest?
Jakąś golem.
O, drugi kowal, no. Wszystkie domki przygotowane, wszystko nie.
Gdzie jest golem?
No chyba go nie ma, ja słyszałem. Jakby. Dobra, to ten, ten kowal jest zlutowany cały, dobra.
Aha. Widzowie, my, my to, ja totalnie.
Ej, to jesteś cała żelazna? Co jest?
No! Nie widziałeś?
Nie, dopiero teraz przychodziłem. Jaki to jest dom? Co jest? Co za dom?
No właśnie chciałam ten albo tamten.
Ej! To tak mieszkasz?
Widzowie muszą zagłosować.
Ej, jeszcze kolejne piętro tutaj się da zrobić.
No. Więc widzowie, kościół, ten dom, czy tamten dom na, na tym.
Jeszcze masz zagrody tutaj, a nie masz zwierząt niestety.
No bo to jest takie specjalne. No to widzowie musicie serio napisać, pomóc mi wybrać, bo ja nie wiem.
Jak widzisz zwierzęta, to zabijaj. Jak widzisz zwierzęta, to zabijaj. O!
Tak.
Ten gościu kolejny jest, to już jeden był.
W takim domku kiedyś mieszkałam.
Tutaj coś jest?
W kościele też chyba kiedyś mieszkałam.
Dobra.
W każdym domku mieszkałam.
A moje tutaj jest, dobra. Idziemy na górę.
Ale widzowie, chyba jak na razie to kościół wygrywa.
Wszystko przygotowane jak na razie. Dobra.
Hmm.
Ja tak sobie tutaj powstalam i ten na niektóre. Będzie git.
No to widzowie, na razie, kiedy wy nie ustalicie, bo wy musicie mi pomóc, to na razie będę mieszkała... Tu jest jakiś... nie. W tym domku, jak... Nie no, nie chcę oddalone od Tomcia.
No żelazny kijów
A, w którym to domku zamieszkać? Jak na razie, kiedy widzowie nie zagłosujecie. To chyba w ten. Ten domek chyba. No, ten chyba domek. Ten, ten chyba domek. Kiedy nie zagłosujecie. Hmm, dobra, ten domek wystarczy mi chyba. Mam tutaj wszystko. I muszę sobie wszystko wziąć. Dobra. I widzowie, e, za wycięcie i po cięciu już się będziemy żegnać. Dobra widzowie, dziękuję za oglądanie.
Siema! Cześć i czołem!
Pa!